Jon Gordon. Pozytywny pies. Opowieść o sile pozytywności. Przekład Marcin Kowalczyk. Wydawnictwo MT Biznes. Czyta Robert Michalak. Wstęp. Nie jestem z natury osobą o pozytywnym nastawieniu. Ludzie uważają, ze względu na moje książki, że taką osobą jestem. Ale prawda jest taka, że muszę naprawdę ciężko pracować nad swoim nastawieniem. W tej dziedzinie jestem więc najpierw uczniem, a dopiero później nauczycielem. I jako uczeń staram się nauczyć wszystkiego, czego sam nauczam i wprowadzać to w życie. Przed laty, poszukując optymizmu w życiu, czytałem wszystkie prace naukowe z dziedziny rozwijającej się dopiero psychologii pozytywnej i w końcu sam napisałem książkę, aby pomóc ludziom w nabraniu pozytywnego nastawienia i energii. Książka pokazywała, jak można to osiągnąć, ćwicząc zaledwie 10 minut dziennie. Na długo przed ukazaniem się takich książek jak The Happiness Advantage Shona Ancora, Projekt Szczęście Rubin Gretchen, Na tropie szczęścia Gilberta Daniela oraz Pozytywność Barbary Fredrickson opracowałem własny plan pozytywnej energii, który wykorzystałem w swoim życiu i którym podzieliłem się z innymi. Robert Emmons, zajmujący się badaniami nad wpływem wdzięczności, jeden z wiodących badaczy na polu psychologii pozytywnej, tak pisał o mojej książce zatytułowanej The 10 Minutes Energy Solution. W oparciu o wyniki najnowszych badań naukowych, Gordon w przekonujący sposób przedstawia praktyczne podejście do życia pełnego energii. Już samo przeczytanie tej książki podniosło mój poziom energii. Jednak z kilku powodów, m.in. ze względu na tytuł, książka ta nie dotarła do tak szerokiego kręgu czytelników, jak miałem nadzieję. Pamiętam, że podczas jakichś targów książki siedziałem obok Johna Grogana, który podpisywał autorskie egzemplarze książki Marley i ja. Do mnie stało w kolejce 10 osób, do niego setki i kolejka kończyła się za progiem budynku. Uśmiechnąłem się tylko i pomyślałem: pewnego dnia napiszę o psie, który staje się bardziej pozytywny. Tak więc zamysł niniejszej książki pojawił się już przed wieloma laty i jestem szczęśliwy, że udało mi się go urzeczywistnić. Od tamtego czasu przeprowadzono liczne badania w dziedzinie rozwijającej się psychologii pozytywnej. Zdecydowana większość tych badań dowodzi korzyści płynących z pozytywnego nastawienia. 11 z tych korzyści znajdziesz na końcu tego wstępu.
Być może jednak należysz do tej grupy ludzi, dla których silniejszą motywację stanowią negatywne konsekwencje, a nie korzyści. Dlatego znajdziesz tu także wyniki badań pokazujących koszty negatywnego nastawienia. Mam nadzieję, że znajomość korzyści płynących z pozytywnego nastawienia i strat płynących z negatywnego nastawienia zainspiruje Cię do wysłuchania tej opowieści i wprowadzenia w życie planu działania, który jest przedstawiony na końcu książki. Zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy ludzie mogą dojść do wniosku, iż ta książka nie jest wystarczająco poważna, skomplikowana, długa lub wystarczająco głęboka, dlatego że jest to opowieść o psie, który uczy się pozytywnego nastawienia i w dodatku ten pies mówi. Proszę jednak, abyś nie lekceważył treści tej książki tylko z tego powodu, że występują w niej gadające psy. W mojej firmie jedna z naczelnych zasad brzmi: w prostocie siła. Tak więc proste, skuteczne strategie przedstawione w tej książce wykorzystuję w pracy z wieloma firmami z listy Fortune 500, profesjonalnymi zespołami sportowymi, szkolnymi drużynami futbolowymi, które grały w mistrzostwach kraju, władzami okręgów szkolnych oraz w szpitalach. Dzięki temu wiem, że zasady te działają. Dowody znajduję w tysiącach maili, których autorzy chcą podzielić się ze mną informacjami o sposobach, w jakie te strategie wpłynęły na ich życie i pracę. Okazuje się, że pozwoliły one zwiększyć zyski, zmotywować sprzedawców, poprawić skuteczność zespołów, wychować pozytywne dzieci, rozwinąć kariery i poprawić małżeństwa, a także doprowadzić do licznych sukcesów indywidualnych i zespołowych. Celem tej książki jest przedstawienie wniosków z badań na temat pozytywnego myślenia w sposób prosty, zabawny i praktyczny, tak aby każdy, nawet dziecko, mógł z nich skorzystać i nakarmić swojego pozytywnego psa. Mam więc nadzieję, że jej wysłuchanie sprawi Ci przyjemność. Opisana tu historia będzie zabawna i w rezultacie zrealizujesz zamieszczony na końcu książki plan działania i doświadczysz korzystnych efektów pozytywnego nastawienia do świata. Być może, tak jak ja, nie jesteś z natury zbyt optymistycznie nastawioną osobą, ale badania dowodzą, że pozytywne nastawienie można rozwijać i w konsekwencji wpłynąć na kierunek i jakość swojego życia.
11 korzyści z bycia pozytywnym. 1. Ludzie o pozytywnym nastawieniu żyją dłużej. Wyniki badań nad zakonnicami dowiodły, że te, które regularnie wyrażały pozytywne emocje, żyły przeciętnie o 10 lat dłużej. 2. Pozytywne środowiska pracy charakteryzują się wyższą wydajnością niż negatywne. 3. Pozytywni, optymistyczni sprzedawcy sprzedają więcej niż ich pesymistycznie nastawieni koledzy. 4. Pozytywnie nastawieni liderzy podejmują lepsze decyzje pod presją. 5. Małżeństwa są trwalsze i bardziej udane, gdy stosunek pozytywnych interakcji między partnerami do negatywnych wynosi 5 do 1. Natomiast jeśli stosunek ten zbliża się do wartości 1 do 1, zwiększa się ryzyko, że małżeństwo zakończy się rozwodem. 6. Ludzie o pozytywnym nastawieniu, którzy regularnie dają upust pozytywnym emocjom, są bardziej odporni na stres. Łatwiej radzą sobie z wyzwaniami i przeciwnościami losu. 7. Pozytywne nastawienie pozwala zachować szerszą perspektywę i widzieć sytuację całościowo, co ułatwia znalezienie właściwych rozwiązań. Negatywne nastawienie sprawia, że ludzie mają zawężoną perspektywę i bardziej koncentrują się na problemach. 8. Pozytywne myśli i emocje przeciwdziałają negatywnym skutkom stresu. Nie można przecież być jednocześnie wdzięcznym i zestresowanym. 9. Pozytywne emocje, takie jak wdzięczność i uznanie, pomagają sportowcom w osiąganiu coraz to lepszych wyników. 10. Ludzie nastawieni pozytywnie mają więcej przyjaciół, co stanowi główny czynnik sprzyjający poczuciu szczęścia i długowieczności. 11. Liderzy o pozytywnym nastawieniu i cieszący się popularnością mogą w większym stopniu liczyć na wsparcie innych. Częściej otrzymują podwyżki i awanse, a także odnoszą większe sukcesy w pracy. Koszty negatywnego nastawienia. 1. Według danych Centrum do Spraw Zapobiegania i Kontroli Chorób 90% wizyt lekarskich ma jakiś związek ze stresem odczuwanym przez pacjentów. 2. Badania dowodzą, że negatywnie nastawieni pracownicy mogą odstraszyć każdego potencjalnego klienta i to już na zawsze. 3. Według badań przeprowadzonych przez Barbarę Fredrickson na University of Michigan zbyt wiele negatywnych interakcji w stosunku do pozytywnych może zmniejszyć wydajność zespołu.
4. Negatywne nastawienie wpływa na morale, wydajność i skuteczność zespołu. 5. Wystarczy jedna negatywna osoba, aby zepsuć całe środowisko pracy. 6. Badania Roberta Crossa na University of Virginia pokazały, że źródłem 90% niepokoju w pracy jest zaledwie 5% osób, które wysysają energię z innych. 7. Negatywne emocje prowadzą do skrócenia życia. 8. Negatywne emocje zwiększają ryzyko ataku serca i udaru. 9. Negatywne nastawienie wiąże się ze zwiększonym poziomem stresu i bólu oraz mniejszą ilością energii. 10. Ludzie nastawieni negatywnie mają mniej przyjaciół.